Tak, spodziewaliśmy się, że to będzie zacięte spotkanie i wiedzieliśmy, że gospodarze grają świetnie na, na swojej sali i nie byliśmy zaskoczeni tym ich, ich postawą, można tak powiedzieć. Znaczy, no tak, no szkoda, że, że w ogóle były jakieś przerwy, bo to, bo to nie sprzyja e, zawodnikom, zawsze się troszeczkę wypada z tego rytmu. No, widać, że gorąco było na sali i, i, i całe szczęście, że to się nie przełożyło na nasz wynik, można powiedzieć, negatywny.
Niedosyt na pewno zostaje. Niewiele by zabrakowa- nie, niewiele brakowało, abyśmy ten mecz wygrali. E, praktycznie każdy set był na przewagi, więc e, ten mecz mógł wyglądać inaczej. Szkoda, bo wiadomo, że Resovia jest e, wicemistrzem Polski aktualnym i, e, i tutaj na pewno nie będzie łatwo, a mieliśmy swoje szanse, no niestety nie, nie wykorzystaliśmy. Dobrze, do, dobrze się czułem, e, cieszę się, że trener daje mi szansę, żeby pomóc chłopakom. E, staram się wykonywać każde zadanie jak najlepiej.
Ja powiem tak, my cieszymy się z tego, że przyjechaliśmy po, po zwycięstwo i udaje nam się wywieźć w playoffach, nie liczą się e, już trzy dwa, czy to jest trzy dwa, czy trzy jeden, e, zwycięstwo jest zwycięstwem, więc e, te, w tym momencie jesteśmy jak gdyby no, zdecydowanym faworytem w dwumeczu i w, przed sobotnim rewanżem, natomiast no, zespół z Radomia na tej sali jest bardzo niebezpiecznym zespołem. E, historia naszych pojedynków z ligi pokazuje, że, że ciężko nam się tutaj gra i ciężko przeciwko zespołowi z Radomia, więc e, tak też było, taki był scenariusz i przebieg całego meczu. E, mecz mógł się podobać, bo na pewno po jednej i po drugiej stronie było kawał dobrej siatkówki. Nie dopasowywują się, ale to już myślę, że jest jakąś taką normą ogólną panowie w czarnym, którzy rzeczywiście mogą troszeczkę popsuć widowisko. Oby jak najmniej takich sytuacji, jak miało miejsce dzisiaj. No, nas to nie wybiło z rytmu, ale przeszkadza na pewno e, gdzieś tam w prowadzeniu mądrej i poukładanej gry. Troszkę chaotycznie później wyglądała nasza gra. Przespany czwarty set spowodował, że musieliśmy grać tiebreaka, e, ale cieszymy się z wygranej i ze skutecznej jak gdyby gry w tym piątym secie, że wystarczyło nam sił, bo, bo gramy co trzy dni i praktycznie no, nie mamy czasu, żeby dobrze potrenować, a, a zespół z Radomia, przypominam, miał troszeczkę większą przerwę, bo nie grają w europejskich pucharach, więc e, mieli, mieli trochę dłuższą, e, więcej odpoczynku i możliwości do treningu. No zobaczymy przed rewanżem, tak jak mówię, chcielibyśmy przypieczętować swój awans już w sobotę, ale wiemy, żeby nie dzielić skóry na niedźwiedziu zbyt wcześnie, no bo e, tak to w sporcie bywa, że nie ma, nie ma wygranych przed, dopiero jak ktoś usłyszy ostatni gwizdek, można powiedzieć, i podnieść ręce do góry w geście triumfu. Dziękuję.